Elon wszystkim. Dzisiaj lecimy tutaj z update'em dotyczącym właśnie giełdy Bybit. Co tutaj się dzieje? No dzieje się dużo. Są tu jakieś WSOT, to zapraszam do Michasia. Michał tam robi taki właśnie turniej. A u mnie macie informację na temat ByVotes, czyli będzie nic innego jak głosowanie. Zobaczcie, tutaj wchodzimy sobie w More, w te menu. Scrollujemy niżej, mamy ByVotes, no i tutaj będzie można głosować. Głosowanie jest za jeden dzień i 15 godzin, także tutaj jeszcze chwila czasu jest. Kto nie ma konta, może oczywiście założyć, ewentualnie tutaj spełnić te warunki. Nie wiem, czy się załapiecie na te głosowanie, ale moim zdaniem warto brać udział w tych głosowaniach i przynajmniej przyszłych głosowaniach. No i żeby tutaj właśnie zacząć głosować, to trzeba tutaj oczywiście trzymać stablecoiny na tej giełdzie oraz mieć ewentualnie Mantle Network na to, by właśnie mieć możliwość głosowania. I tutaj jest oczywiście cała informacja, jak spełnić requirements, jak spełnić warunki, żeby głosować. Coiny trzeba trzymać, żeby się tutaj kwalifikować. Activity Rules. O, tutaj mamy ByVotes, Activity Rules, Chapter 16. Będzie można wybrać <clears throat> tokeny Cqt, Csix i Tava. No i tutaj jest lekki opis tego wszystkiego. No i tutaj co trzeba zrobić, to już mamy informację, że trzeba trzymać USDT, USDC, USDD, DAI, CUSD i BUSD na swoim koncie. Jeśli trzymasz, tak jak tutaj jest według tego przykładu, 500 dolarów w tych właśnie tokenach, otrzymujesz 500 głosów. No i później jak już głosujesz, to w zależności ile głosów masz, tyle otrzymasz nagrody z tych tokenów, jeśli trafimy głos. A czy trafimy, to zobaczymy. Ogólnie ja zamierzam przysiedzieć trochę później, jak już się głosowanie rozpocznie, poczekać moment, no i oczywiście dać szansę tutaj zagłosować innym i wykazać się inicjatywą pokazania, jakie tam są głosy, także my będziemy mogli wybrać ten poprawny. No ale zobaczymy, jak nam się to uda. To by było tyle w sumie, jeżeli chodzi o Bybita. Zapraszam do zabawy, no i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!